Wśród kurek w swym kurniku. Właśnie wtedy, kiedy dnieje, kur melodię swoją pieje i oznajmia wszystkim wraz.
Iż do szkoły nadszedł czas.
Czekają wróbelki od samego rana. Ćwir, ćwir, dokąd idziesz, Marysiu kochana? Ćwir, ćwir, dokąd idziesz, Marysiu kochana? A Marysia na to śmieje się wesoło.
Szkolny rok się zaczął, więc idę do szkoły. Szkolny rok się zaczął, więc idę do szkoły.
Do szkoły, do szkoły. Szkolny rok się zaczął, więc idę do szkoły. Szkolny rok się zaczął, więc idę do szkoły.
Świergolą wróbelki, świergolą na wiosnę. I chociaż są szare, to bardzo radosne. Mnóstwo powodów ku temu mają. Słoneczko już grzeje i powracają gromady kolegów z podróży dalekiej.
Jedna za drugą.
Kroczą gęsi, dumnie kroczą, źdźbła trawy nie przeoczą. Kręcą szyją w tem i w tę, gę, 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 gę. Czy to mama, tata, córka, śnieżno-białe nosi piórka, które potem jako puszek tkane będą do poduszek.
Gęś wodą, gęś wodą, a kaczuszki z
Świnki małe trzy mieszkają w chlewiku, czasem zachrumkają, to znów.
Tobie owsa nasypiemy zaraz, a ja smaczną zupkę będę jadł. A jak się postarasz, na kolację zajedziemy akurat. Tobie owsa nasypiemy zaraz, tobie tak. Jadę na łączkę zieloną, tam czeka na mnie byk. Ja kocham go, on kocha mnie, oboje kochamy się. Malutka pszczółka mieszka w nim, co jeść chce wśród owadów pyk.
Drogą. Jajko swe noszą na grubych nóżętach, potem na nich noszą także swe pisklęta.
To dlatego właśnie sprawa bardzo prosta, by pingwinek mały nie odmroził noska. Trudy tego życia światłem wynagradza im zorza polarna, co po niebie chadzą.
Zmiana Jana, trzy, cztery, razem skaczemy. Pięć, sześć, osiem, coś tu nam zgubiło się. Tak, siedem, gdzie poszło, nie wiem. Skaczą pingwin i kangury, zając, gąski, kotuły, sowa, dzięcioł, kotka, żaba, świat się kręci.
Ciągać się już dłużej nie mam siły, o jak bardzo, bardzo chce się pić. Nasza karawana w piach się wciska, tonie w niej jak stutonowa łódź. Nasz kapelmistrz patrzy na nas z bliska, brudne włosy stoją mu jak
Gdzie nie byłam jeszcze, zatrzymaj, bo nie wrócę więcej. Motylem jestem, na, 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 motylem jestem, a dzień minął już, a pragnę jeszcze.
Siąść tu i tam motylem jestem. Jak motyle, jak motyle, wzlećmy jeszcze chociaż chwilę w górę.
Słuchać.
Był bardzo fajny.
No to cieszę się bardzo. Drzewa, ptaszki, zwierzątka, bo to jest to, co nas najbliżej otacza. My jesteśmy za to odpowiedzialni jako ludzie, za to, żeby były drzewa, zwierzątka i zielono. To jest z kwiatów naszych łąk, chciałem powiedzieć, ale to nie, to nie jest łąkowe. Dziękuję za to, dziękuję za ten mecenas, który, który jest. Proszę bardzo, to jest dla wszystkich dzieci, ale dla rączki. Dziękuję bardzo. Dziękuję raz jeszcze, Bogusławie, Tobie za inspirację.